Dzień dobry Państwu. Zadaję jedno pytanie. Czy warto sprowadzać dziecko na ten świat odwiecznej walki i tragedii oraz bezkresnej rozpaczy, gdy nie potrafimy z tego dziecka uczynić jednostki szlachetniejszej od nas? Dzieci powielają jedynie schemat historycznego upodlenia, straszliwej walki o przetrwanie. Pierwsze pytanie dorastającego dziecka mieści się w zakresie takich rozważań. Gdzie będę w stanie zarobić, gdzie osiągnę pozycję, w jaki sposób będę się wspinał po drabinie społecznej i jak zgromadzę największą możliwie ilość pieniędzy, rezygnując tym samym całkowicie z kulturowego postępu. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że my nie mamy już nawet wpływu na wychowanie dzieci. Dzieci są wychowywane przez in- indolentne instytucje, które niewiele mają do powiedzenia w tej sprawie. Podam taki przykład niedawno zasłyszany. Siedemnastolatek stanął w obronie dwunastolatka, nad którym pastwiła się banda młodocianych chuliganów. Spuścił im łomot, za co trafił przed oblicze sprawiedliwych pedagogów, psychologów, dyrektorów szkoły yy, i tak dalej, gdzie yy, oczywiście dostał naganę, zastanawiano się nawet, czy nie wyrzucić go ze szkoły, bo stosuje przemoc. Ojciec, który został wezwany do placówki szkolnej, zapytał szanowne gremium pedagogiczne, czy gdyby mój syn widział na ulicy, że ktoś panią okrada, bije, być może nawet gwałci i przechodził obok oczywiście, to miałby zareagować milczeniem, odwrócić się i odejść. Zapadło milczenie. Ojciec, który chciał dziecko wychować w duchu szlachetnych wartości i cnót, poniósł porażkę, a jego syn zapewne w następnej sytuacji odwróci głowę od czającego się gdzieś na powierzchni zła, bo wie, że z tego powodu będzie cierpiał. Rozpłód w kategoriach przetrwania traci kompletnie na swoim znaczeniu. Dla nas przetrwanie nie zostało w ogóle przewidziane. Kto jeszcze tego nie wie, dlaczego tak jest, niechaj zobaczy ten film, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Darwin powiedział, że aby przetrwać, nie potrzeba nam moralności. Ja twierdzę, że Darwin w ogóle nie wiedział, co mówi i na sprawach fundamentalnych dotyczących sensu istnienia w ogóle się nie znał. Bredził truizmy, ale mu uwierzono. Neomarksistowska promocja błazenady zaprowadzi nas także donikąd. Będziemy dryfować po oceanie łez w oderwaniu od norm wartościujących, mających budować kręgosłup moralny naszego życia.
Patetyczna aksjologia wychowawcza osłabi ludzkiego ducha, aby nim manipulować i sprawować bezkresną władzę. Proszę sobie wyobrazić jeszcze jedną sytuację. Teraz toczy się wojna na Ukrainie. Tam giną ludzie i walczą o swoją ojczyznę. Co by się jednak stało, gdyby ta wojna toczyła się tutaj i nasze dzieci, które mają osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat, stanęłyby do walki, bo musiałyby stanąć do walki, żeby bronić swojej ojczyzny? Jak wówczas reagowalibyśmy, gdy ci młodzi ludzie ginęliby tam na wojnie? Na wojnie, która zresztą wybucha zawsze z jednego powodu, z braku odpowiedzialności i niezrozumienia tego, do czego służy życie. Jaką tragedię wreszcie nieustannie na siebie zsyłamy, sami nie wiedząc, dokąd zmierzamy i co powinniśmy ze sobą robić. W tym celu także powstał mój projekt kulturowy Unde Malum. Zachęcam Państwa także do zapoznania się z nim. Pojawił się na karcie u góry ekranu. Lem powiedział kiedyś, że rozpłód powinien być kontrolowany. Koniecznie. Ja teraz nie będę zabierał głosu w tej sprawie. Lem narobił sobie tym stwierdzeniem jedynie wrogów. Kto powinien się rozmnażać? Czy można się rozmnażać tak, by przenosić zarazę i własną brzydotę na pokolenia następne? To są pytania, które stawiam, bo jak powiedziałem na początku, nie potrafimy uczynić z dziecka jednostki szlachetniejszej od nas. Cóż dajemy własnym dzieciom? Co dostaliśmy od pokoleń poprzednich, skoro ciągle tylko ze sobą walczymy? Przecież to jest niedorzeczne. Musi powstać koniecznie nowa idea dla zrujnowanego świata wojną, bo się wreszcie wykończymy. Zostaw komentarz pod tym filmem. Co o tym sądzisz? Jakie są twoje przemyślenia? Czy nie powinniśmy się wreszcie jako społeczeństwo zająć tym problemem? Bo jeśli my się tym problemem nie zajmiemy, to on sam się nie rozwiąże. Władza, to jest pewne, jest niekompetentna i nie wie, gdzie prowadzi ludzi, podobnie jak autorytety duchowe, skoro wojny i konflikty ciągle wybuchają. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia. Kłaniam się.